Rozdział dwunasty. Kochajmy się. Jak się okazało, pan Jurek nie tylko przeżył, ale wyszedł z opresji zupełnie bez szwanku. Od czasów wojska był uczulony na strzały i kiedy pistolet wypalił, wąsacz natychmiast zwalił się bez czucia na podłogę. Teraz podnosił się powoli, nie do końca rozumiejąc, co się właściwie stało. Był ciągle pijany, bo zanim wszedł na górę, zaopatrzył się w kilka piw w pobliskim imbisie. Sprawy zaczynały zatem przybierać dobry obrót i pozostało tylko jedno, ale za to jakże trudne zadanie. Trzeba było przekonać prasę o spisku prefekta. Nie było to wcale łatwe, bo człowiek ten był powszechnie znanym i szanowanym politykiem. Miał ogromną władzę, nawet gdyby jakiś dziennikarz w tę, co tu kryć, niewiarygodną historię uwierzył, to miałby i tak trudności z publikacją podobnych skandalicznych rewelacji. Alicja bardzo dobrze znała stosunki i powiązania mediów z polityką. Obawiała się, że sprawie ukręci się łeb. Potrzebowali zatem niezbitych dowodów i przekonywujących świadków. Tylko jedna osoba mogła wchodzić w rachubę jako wiarygodny świadek. Był to Hans Klotz, który teraz związany i pokonany leżał na podłodze. Alicja znała go od lat. Wiele razy wspólnie szli na akcję. Nie, nie widziała szans, żeby Klotz zgodził się współpracować. Był na to zbyt honorowy. Chociaż było coś. Przyszło jej do głowy, kiedy zobaczyła, jak pan Jurek cały i zdrowy podnosi się z podłogi. Dlaczego Klotz nie trafił? Był doskonałym strzelcem. Wiele razy spotykali się na strzelnicy. Klotz był pod tym względem absolutnym mistrzem. Ale gdyby tak założyć, że Hans Klotz miał już wcześniej pewne wątpliwości i celowo nie trafił w pijanego wąsacza, to byłaby szansa. Po chwili jednak pomyślała, że przecież nawet jeżeli Hansowi coś się w działaniu prefekta nie podobało, to jeszcze i tak daleko do tego, żeby otwarcie przeciwko swemu szefowi wystąpić. To było wprost nie do pomyślenia. I tu był pies pogrzebany. Gdyby tak starszy aspirant czwartego wydziału mógł nabrać więcej wątpliwości. Przyszedł jej do głowy iście diabelski plan. Zwróciła się więc do swego ukochanego w takie oto słowa. Adalbercie, pozwól tu do mnie, mój kochany. Tak, Alicjo, słucham cię, najdroższa. Adalbercie, może zabrzmi to bardzo górnolotnie, ale to najprawdziwsza prawda. Słuchaj, skarbie, w twoich ustach leży nasze życie. Co masz na myśli, Alicjo? Nie rozumiem. Jedyną naszą szansą są zeznania Kloca. Czy sądzisz, kochana, że on zechce nam pomóc? Teraz pewnie nie, ale gdyby nabrał więcej wątpliwości, więcej niepewności siebie, to może przestałby gadać o honorze i dyscyplinie służbowej i zaczął inaczej myśleć i czuć. Tak, ale jak go do tego skłonić? Mam pewien pomysł, Adalbercie, tylko... Powiedz, Alicjo, przecież wiesz, że dla naszej miłości jestem gotowy na wszystko.
Myślę o pocałunku. Oczywiście, kochanie, mógłbym cię całować bez końca. Nie chodzi tu o mnie. Jak to? Musisz jego pocałować, starszego aspiranta Kloca, mój drogi. Mam całować tego człowieka? Mordercę? Nie ma innego wyjścia, Adalbercie. To nasza jedyna szansa. Twoje pocałunki rozmiękczają serca, kochany. Ale dlaczego właśnie ja? A kto? Ależ tak, oczywiście. Nie tylko ty możesz. Przecież wszystkie kiełboludy mają taką właściwość. Najlepiej, jak każdy z was to zrobi. Da nam to absolutną pewność o prawidłowości zastosowanej terapii. Kiełboludy na początku bardzo się opierały, nie chciały lizać się z takim typem i niedoszłym mordercą. Alicja też nie chciała, żeby jej mężczyzna całował się z kimś innym. W końcu jednak zwyciężyła solidarność i sprawiedliwość. Każdy z trzech kiełboludów miał złożyć osiem namiętnych całusów na ustach Kloca. Z początku chciano go odkneblować, ale z obawy, że będzie krzyczał, wepchnięto mu tylko szmatę głębiej do ust, tak żeby były one w całości wolne dla pocałunków. Rytuał się rozpoczął. Najpierw do dzieła przystąpił Kiełboluda Gruby. Raz po raz spotykały się usta mężczyzn. Zdegustowana Alicja wyszła na ten czas do kuchni. Potem przyszła kolej na pozostałych kiełboludów, a po kilkunastu minutach seans był zakończony. Należało teraz sprawdzić, czy terapia okazała się skuteczna. Kloc, który przez ten cały czas bronił się jak mógł, wiercąc się i próbując krzyczeć, na tyle na ile pozwalała mu na to wepchnięta w gardło szmata, pod koniec zabiegu uspokoił się, a w jego oczach pojawiły się oznaki bezradności i rezygnacji. Alicja zbliżyła się do Kloca i poleciła Adalbertowi uwolnić go od knebla. Przez kilka minut starszy aspirant łapał oddech, chrząkał i sapał, a kiedy mógł już mówić, spokojnie odezwał się w te słowa. Po co to zrobiliście? To nie było w ogóle konieczne. Już wcześniej chciałem wam pomóc. Wystarczyło, że tak wiele czasu spędziliśmy razem w jednym pomieszczeniu. Kiełbachy pociły się widać ze strachu i czułem, jak powoli odchodzę od myśli zlikwidowania was. Celowo przecież nie trafiłem z pistoletu w tego pijaczka. Pijaczka? Pijaczka? O żeż ty, kurwa, głupi glina, a ja ci... Niech pan się zamknie, panie Jurku. Adalbercie, spodziewam się, że wszystko jest w porządku. Możesz go odwiązać. Jesteś pewna najdroższa? A może lepiej powtórzmy seans? O, widzę, że ci się spodobało, Adalbercie. Ale skąd, kochanie, jak możesz tak mówić? Myślę tylko o naszym bezpieczeństwie. Można go odwiązać. Powiedział prawdę. Znam się na tym. Jestem profesjonalistką. Co? Znowu powiedziałaś to straszne słowo. Odchodzę, Alicjo. Więcej mnie nie zobaczysz. Wybacz mi, wybacz mi, wybacz mi, proszę. Nie ma mowy. Słowo się rzekło. Żegnaj. Kiełboluda Gruby odwrócił się na pięcie i poszedł szybkim krokiem w kierunku drzwi wejściowych. Po chwili rozległo się ich głośne trzaśnięcie. Alicja usiadła na podłodze i zaczęła płakać. Co ja najlepszego zrobiłam? Cholerne słowo, cholerne przyzwyczajenie, cholerny świat.
Uspokój się, Bruna, on wróci. Masz chusteczkę i wytrzyj oczy. No, cała się rozmazałaś. Jest już późno, a musimy jeszcze coś zrobić. Mam przy sobie dokumenty. Są tam niezbite dowody na spisek prefekta. Wystarczy je teraz zawieźć do redakcji i sprawa jest załatwiona. Nawet nic nie trzeba będzie tłumaczyć. Wszystko o jego nikczemnych zamiarach jest tam napisane czarno na białym. Prawdę mówiąc, nie ufałem mu od dawna. Nic mnie to nie obchodzi. On odszedł, to przez ciebie, Hans. To ty ciągle mówiłeś, że trzeba być zawodowcem, profesjonalistą. Hans, jesteś świnią. Tak wiem, wybacz mi skarbie, ale teraz już będzie inaczej. Postępujmy od teraz zawsze tylko tak, jak nam dyktuje serce. I będziemy już zawsze wszyscy razem? Tak, jesteśmy już razem. Jesteśmy, a więc istnieje piękno. I to piękno należy do tego wielkiego życia, które i nas wszystkich kształtuje. I będziemy mieli jeszcze więcej wątpliwości. Całą masę rozterek i wątpliwości. I nabierzemy jeszcze więcej niepewności siebie. Adalbercie, wróciłeś, wybaczyłeś mi. Tak, najdroższa, jakże mógłbym cię zostawić? Mój kochany, moja kochana. Kochajmy się, kochajmy się. Epilog. Jak łatwo się domyślić, prefekt został aresztowany. To samo w Polsce stało się z generałem. Naczelnik oczywiście kolejny raz wywinął się od odpowiedzialności i właśnie usilnie pracuje nad realizacją swojej nowej, szalonej idei uwolnienia stosunków polsko-niemieckich od stereotypów i uprzedzeń. Wszystkie trzy kiełboludy otrzymały w końcu status człowieczeństwa, ale tak bardzo rozmiłowały się w swojej kiełbasianej inności, że niewiele to zmieniło. Kiełboluda duży ciągle kieruje się posłyszaną w metrze radą. Trzeba być sobą. A kiełboluda chudy wierzy, że jego kiełbasiana egzystencja jest dowodem na istnienie piękna. Wszystkim też udało się nabrać jeszcze więcej wątpliwości, niepewności i niewiary w siebie, co uważają za największy wspólny sukces. Taksówkarz Tomasz także należy do tej paczki. Poprzez znajomość z kiełboludami stępiła mu się intelektualna drapieżność i krytykuje znacznie już łagodniej. Zaczął nawet sam pisać i nieźle sobie z tym radzi. Frank, przyjaciel Dużego i największa ofiara jego słomianych obiecanek, stał się prawdziwym wirtuozem instrumentów szarpanych i nie może się wprost opędzić od propozycji koncertowych w kraju i za granicą. Spłacił długi, udało mu się odkupić dawny dom, przy którym ciągle rosło drzewo. Wróciła do niego żona i dzieci. Są naprawdę bardzo szczęśliwą rodziną. I chociaż jest obecnie rozchwytywaną gwiazdą gitary, kilkakrotnie już miał w klubie u Kiełboludów indywidualne recitale. Założyli bowiem klub w mieście, Klub Kiełboludów, i ogłosili swój manifest. Chcą tam pokazywać prawdziwą sztukę. Nie zawsze się udaje, bo co to jest sztuka? W zasadzie to proste. Jest to sposób pokazywania piękna. Ale co to jest piękno? Tego nikt nie wie.
Manifest Kiełboludów. Nie jest nas wielu w tym wielkim mieście. Zaledwie kilku. Reszta to ludzie sukcesu, zimni i spokojni profesjonaliści. To, co robią, robią najlepiej. My słabi, mniej zdolni. Niewiele możemy zdziałać. Mleko chcemy kupować w aptece, a u fryzjera pół kilo sera. Trąbią na nas samochody, potykamy się na prostej drodze, co chwilę wdeptujemy w gówno, ale szczęście nam to jakoś nie przynosi. Żyjemy pod terrorem doskonałości tamtych. Ich obecność onieśmiela nas. Jest im to na rękę, bo lękają się utracić monopol na tworzenie, który sobie uzurpują. Jesteśmy skłonni uznać ich pierwszeństwo, ale chcemy być twórcami na naszą miarę, w niższej sferze. Koniec.